Bardzo ważnym środowiskiem dla rozwoju społecznego w biografii każdego dziecka z zaburzeniami ze spektrum autyzmu jest szkoła. Stanowi ona swoiste laboratorium dla społecznego eksperymentowania. Etap wcześniejszy, do 6-7 roku życia, jest częstotliwie i z dużym zaangażowaniem monitorowany przez rodziców. W środowisku szkoły zachodzi mierzenie się dziecka z różnymi sytuacjami społecznymi. Ich przebieg może mieć bardzo dynamiczny charakter. Współczesna szkoła powinna też być przestrzenią włączającą, inkluzyjną. Inkluzję zapewniają dziecku z autyzmem normy prawne. Na slajdach zamieściłam informacje, proszę o ich przeanalizowanie. Regulacje prawne nie zawsze mają przełożenie na rzeczywistość społeczną. Formalnie wszystkie dzieci z autyzmem mają pełen dostęp do edukacji. Ramy prawne tworzy Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej i Konwencja o prawach dziecka. Gwarancje te są dalej rozwijane w systemie edukacji, w rozporządzeniach niższego rzędu. Rzeczywistość edukacyjna jest przystosowywana zgodnie z normami prawnymi. Większość badań wskazuje na bardzo dobre dostosowanie przedszkoli, szkół i oddziałów specjalnych do prowadzenia edukacji dla dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Doskonalenia wymagają natomiast praktyki edukacyjne i społeczne w szkołach masowych i integracyjnych. Konieczne jest uruchamianie działań przeciwdziałających takim zjawiskom jak przejawianie niewłaściwych postaw przez nauczycieli oraz uczniów, a zwłaszcza naznaczania i wiktymizacji. Proponuję zapoznanie się z badaniem z 2016 roku przeprowadzonym przez zespół badaczy na grupie młodzieży i młodych dorosłych wysoko i nisko funkcjonujących. Wybrałam to badanie, ponieważ pozwala ono na przyjrzenie się rezultatom uspołecznienia, doświadczeniom społecznym, których doznali uczestnicy badania. Ponadto było to badanie z grupą kontrolną młodzieży i młodych dorosłych, którzy nie mają objawów zaburzeń ze spektrum autyzmu. Z analizy wynika, że nadal młodzież z zaburzeniami ze spektrum nie doznaje pełnego uczestnictwa społecznego. Rzadziej doznają koleżeństwa, przyjaźni, miłości. Niektórzy spośród nich wchodzą w życie społeczne i niekiedy doznają bardzo traumatycznych doświadczeń. Około 1/3 z osób badanych w pełni usamodzielniła się. Rodzicu, pamiętaj, edukacja inkluzyjna, włączająca jest prawem twojego dziecka.
Kształcenie dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu jest uregulowane prawem w Polsce. Szkoła, dyrektor szkoły, nauczyciele organizują i realizują kształcenie dziecka z zaburzeniami ze spektrum autyzmu w oparciu o informacje zawarte w orzeczeniu poradni psychologiczno-pedagogicznej o potrzebie kształcenia specjalnego. Właściwie prowadzona edukacja inkluzyjna może zapewnić dziecku z zaburzeniami ze spektrum autyzmu wszechstronny rozwój, a zwłaszcza rozwój społeczny. Udziałowi dziecka w formalnej edukacji szkolnej powinno towarzyszyć prowadzenie ciągłej obserwacji jej wpływu na dziecko, zarówno tym pozytywnym, jak i negatywnym aspektom wpływu. Zachęcam do pogłębienia wiedzy poprzez lekturę załączonych publikacji.